Są te elementy technicznego boksu, o którym mówiłem. Najpierw lata pracy z trenerem Zbigniewem Raubo, później z Fiodorem Łapinem. Pojętnym uczniem po prostu jest i był Włodarczyk, który na co dzień boks patrzy trochę z innej perspektywy, ale o wiele lepiej wychodzi mu to po prostu w ringu.
Jest takie przy ruchu, straszenie, patrzenie na reakcję rywala. Wytrącenie Mabiki z równowagi. Znowu podwójny lewy. Ładnie zszedł teraz z linii ciosu Mabiki.
No tym lewym prostym Włodarczyk wygrywa czwartą rundę. W miarę skrupulatnie i regularnie wyprowadza lewy prosty i on gdzieś tam muska głowę Taylora Mabiki, chociaż wielkiej krzywdy też Gapończykowi nie robi. Znowu próba wkręcenia się z tą kombinacją lewy-prawy.
Krzysiek jest typem pięściarza,